<laughs>
Imagine a bullet fired in any direction, passing through countless bodies without inflicting harm, invisible and undetectable until it strikes its target.
Okej. Zajebiste. Daj mi to. Sam to będę używać.
World is what awaits us, unless Caruso is.
To lepsze niż mój samochód w GTA. Pozbądź się. Czyli trzeba się tego pozbyć. Nie.
Hey, mister, you know you dropped your... Jesus Christ.
Kurwo ty!
Mam dla CB challenge, zatańcz do tego donata, umcy um siram pem pam, ratatatatata pam perem pam pem pam rikitiki sialala param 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 para umcy um siram pem pam, ratatatatata pam perem pam pem pam rikitiki sialala param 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 para r.
Au! Ja już nie chcę tańczyć. Ale się przyjebałem. W sensie... Au. Nie chcę już. Uderzyłem się. Profesjonalny kurier. <laughs> Pozbądź się. O, idealnie. Nikt nic nie widzi. Ej, no trochę go widać. Co to jest? Ukryj się. Ale zajebiste. Ja chcę w tym chodzić. Tak! Tak! I lecimy! Dawaj, dawaj, dawaj. Robimy wii! Pomóc panu? Co tam? Mogę zamknąć okno? Mogę go utopić. Ej, przypał, nie? W żygach go topię.
What? I don't know.
Koniec! Sorry, zestresowałem się tym telefonem, koleżanko, po prostu. Już ci skręcam kark. To nie tak, że się nie spotkacie, bo się spotkacie. Chodź. Patrzcie, jak romantycznie. Na zawsze razem. <laughs> Wow, wow, coś popsułem. Rozbiłem mu szklankę, sorry, mordo. <laughs> Zabójczy młotek. To nie było w ogóle podejrzane. Pistolet, nie gaśnica. No, gaśnica i młotek to po cichaczu. Wiesz, ja jestem profesjonalistą. Cegła. O, jest to przebranie. Jak on oberwał tą puszką! Jak go pierdolnęło to! O Jezusie! Widzieliście, co ta puszka mu zrobiła? <laughs> Czy mogę tym helikopterkiem? To by było kozak. Zajumać im helikopter. Mogę! Idziemy im zabrać helikopter. Bierę, bierę, moje to.
Jeszcze komuś oberwało się śrubokrętem. O, usunięto cele. Znowu wynik 0. 13 teraz osób postronnych pozabijałem. Kłamstwa i pomówienia, ja nikogo nie zabiłem.